Witam Państwa. <laughs> Ponownie. Była krótka przerwa, ale wracamy do Outlasta oczywiście, nie mam pojęcia, powiedzmy jedenasty odcinek i skończyliśmy w wodzie, czy w wannie z, z zakrwawioną wodą i zauważyłem coś, czego nie widziałem w poprzednim odcinku na koniec, mianowicie ktoś sobie przebiegał w ten sposób. No i oczywiście tam jest ten jeden popapraniec, tu jest drugi. Na szczęście do nich nawet nie możemy iść. Gorsze jest to, że musimy iść do tego gościa, który pobiegł w tą stronę. A oni cały czas się nam cholera przyglądają. Tu niko... A, tam jest ich kolejnych dwóch. Ja myślę, że ta gra teraz dopiero nabierze rumieńców. Tego to się spodziewałem akurat. Mogę się schować do szafki. Na razie nie ma takiej potrzeby. A może jest? Może oni właśnie... <laughs> Nie wiem, to brzmi jakby łańcuch ściągali, żeby tu wejść. Są nade mną, ale dlaczego ja mam się czołgać? Tu jest ciemno jak w dupie, nie wiem, czy ja chcę tu iść. Dobra, jednak chcę, tu jest ważna karteczka jakaś. A, to tylko rozdział. To nieważne w takim razie. Eee, dlaczego mam wrażenie, że stąd ktoś przyjdzie? Może dlatego, że to jest jedyna dostępna opcja? Aha, będziemy się czołgać i ktoś akurat wejdzie. Mhm. Chyba że nie muszę się czołgać, mogę sobie... Oczywiście, że nie mogę sobie drzwiami pyknąć tutaj. No nic no. Idziemy się z nimi przywitać. Dzień dobry. Do widzenia. A może sprowokuję go, żeby mi te drzwi otworzył, co? Maniek! Oj, oj, oj. On nie będzie otwierał drzwi. To jest najgorsze, on tych drzwi nie chce otworzyć, się będzie czołgał. A, jednak... Yy, otworzy drzwi, w końcu to ktoś inny. O kurde! Dzideusz Grills! Nie ma czasu, żeby się leczyć. A przez to biegnę nieco wolniej. I to jest nieprzyjemna sytuacja. Fuck! Tędy. Fuck. Akurat jak się chciałem uleczyć, to wyskoczyła małpa. O!
Ja pierdzielę! Ta przerwa chyba była potrzebna! Fuck! Może poczekam, aż się przebije, co? I teraz. Dobrze. A przy okazji nas uleczyło bez bandaży. Jest bardzo dobrze. Nie zahacz przypadkiem o jakiegoś haka. Dzień dobry. O ty małpo! Fuck, przez ludzi. <laughs> Dawaj, dawaj. I tu już nie przejdziecie, co? A, tak jak ten grubas nie da rady przejść, co? Nie da rady? Lamusy wy? Co ty? O! On jest jednak silniejszy niż tamten grubasek. Dzira przez okno! Czy tam przyczasło palce? Nie wydaje mi się. A tak to <laughs> wyglądało. Intuicyjnie idę do otwartego okna. Tylko czemu my znowu jesteśmy w szkole? Czyli to coś tutaj jest. To dobrze, że okno otwarte mamy tutaj. Co to za okno? Czemu ono się tak dziwnie otwiera? Dobry. No, oczywiście idziemy do światła, nie? Mam nadzieję, że są drzwi otwarte. Hello? Czy ja tam widziałem e, ludzi, którzy sobie wiszą? Start odcinka już taki intensywny. No o to właśnie chodzi w horrorkach. Tu ma być symulator srania bez przerwy cały, ca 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 cały czas. Poprawię sławkę. Ale to jest Jessica. Czyli to nie są ludzie zwykli, tylko to jest Jessica wszystko. Oni za mną. <laughs> A to by było dobre miejsce, żeby akurat teraz za mną się pojawił i zmusił mnie do szybkiego reagowania. Tu oczywiście nie mogę wejść. Do damskiego sobie wejdźmy. Nie, nikogo nie ma. Muszę pamiętać, że czołga się na C. Bo wcześniej chciałem się pod tymi łóżkami przeczołgać, to nie mogłem. No, robiłem to kontrolem, tak intuicyjnie, jak w każdej gierce. Nie poda mi się, że wszystkie sale są pootwierane. Co to było? Aha. Aha.
To powiadomienie przyszło, akurat jak nagrywam. A, w końcu zamknięte. Cześć Jezu. Kurde, jeszcze po nim podeptałem. Ale ja chamski jestem, co? Tu można otworzyć. Myślałem, że tu będzie taki wisielec jak w Outlaście jeden tam było. Przy wejściu do sali od razu dostaliśmy w ryj wisielcem. W ogóle dobry kadr dzisiaj złapałem. Inaczej trochę kamerę ustawiłem. Jestem z siebie normalnie cholera jasna dumny. Nie wiem, czy tu byliśmy. Ale tutaj był ten potwór. Cholera wie, co to jest za potwór swoją drogą. Mam wrażenie, że się alarm załączył. Stoi tam, widzicie? Czyli to teraz to my gonimy jego. Nadal tu jest. Jessica pobiega w tamtą stronę, ale nadal tu jest. Co mamy z tym faktem zrobić? A, to jest z tej sali jakby go dziabnąć. A nie, on jest za ścianą. Dobrze sobie świeci, żeby świecić. Wygląda jak Chris Walker. Tu jest coś za jasno. Aha. Dobra. Czyli idziemy... On jest za mną. Widzę ten cień. Chyba że mamy jakiś zmutowany bark. Dosłownie widziałem go za mną. Eee... Nienawidzę tej szkoły. Kolejny zakro... Jeszcze biblioteka. Kurde. Mister Nadwaga. Chris Walker. Kurde, ma takie zeza, jak płaszcz, mu łzy po plecach ciekną. <laughs> Musiałem tak. Mogłem wejść na spokojnie, ale stwierdziłem, że je pociął. Jak mogę się wbić. Skoro i tak wiedzą, że tu jestem, to niech chociaż oni też się wystraszą. O! Co tu się tak nagle ciemno zrobiło, co?
Mhm. Nie ma to jak labirynt w horrorkach. I prawdopodobnie potwór ma mapę do niego. Tu możemy go wyminąć. Fuck, ślepy zaułek. Fuck, ślepy zaułek. O! Dobra, to był tylko ten duch. Fuck! A gdzie on jest? Coś, coś mnie cholera jasna spowalnia. Co mnie spowalnia? Halo? Eee, czyli nie da się go ominąć? Tym labiryntem? Co? Ale nie widzę tej jego ścieżki, więc póki co jesteśmy, powiedzmy, bezpieczni. Tu... O, wow, wow, to jest ten duszek. No ty! Andrzej! Andrzej! Andrzeju, nie denerwuj się. Zaraz wyklepiemy. Szybko, szybko, szybko. Wiara. Chrystus. Bateria. Ale idź dalej, idź dalej. I do światła. Jezus. Jessica, ty gnido. Się chciałem po nosku, znaczy po nosku, po wardze podrapać. Ja się skupiłem na tym bandażu i tylko usłyszałem krzyk. <coughs> I się własną śliną zachłysnąłem. Stąd przyszliśmy. Gdzie teraz? What the hell? Tam. Czemu tu jest nagle tak krzywo? No nieistotne. O, o! Jessica, to wszystko twoja wina. Czy to pomieszczenie przed chwilą inaczej wyglądało? Czy będzie portal? To nie będzie portal? Będzie portal. Co to są za obśrupy, ja się pytam. E, chwila spokoju dla mnie może? Coś? Tak, mamy chwilę spokoju.
Myślę, że tędy będę musiał przeskoczyć. Ale mogę się tędy przeczołgać również. A po co? Aha, bo tak się tutaj dostaliśmy. Kurde, mi się ręce spociły znowu, no. Outlast mnie nie wykończy. Znowu ich słyszę. A teraz idziemy na dół? Przecież wyskoczyłem przez okno, a teraz mam jeszcze iść na dół? Jest za mną! Fucking shit! Albo nie ma go za mną? Na górze był? Pode mną? Ja pierdyle. Słyszę, jak sapią. Teraz są nade mną. Ale gdzie teraz? Tutaj. Tylko po co? Co, mam lepszy pomysł? Na razie to zablokuję przejście im. I się rozejrzę, co mogę tu uczynić. Gdzieś tam biegają, ale... Oni nie są dla nas teraz żadnym zagrożeniem. Oni tylko chodzą w kółko. Więc tu na dole jesteśmy całkowicie bezpieczni. A co ja mam zrobić? Tu na górę chyba nie. A tutaj sobie mogę dziabnąć. Dobrze. O, jednak mogą tu zejść! Nie złapał mnie za nogę. Jest dobrze. Kurde, jak on wolno idzie po tych schodach. Co ja zrobiłem? Czy ja dobrze zaskoczyłem? Chyba tak. Maksa fartownie, ale... Dokonałem tego, czego mia- dokonać miałem. A mogę iść dołem. Chyba. Żeby znaleźć bandaż. I bateryjkę. I powiadomienie. Ale nie, to ja muszę na górę. Cholera. Jakiego grzyba ja tu schodziłem w ogóle?
Że to jest chyba ino takie, żeby, wiecie, żeby presję zrobić. A faktycznie zagrożenia z ich strony na chwilę obecną jeszcze nie ma. No tak to już by było dawno po mnie. Okej, na górę. O kurde. Cześć, Jessica. Znowu w szkole? O! Jakoś... Co ja zrobiłem? <laughs> Adnotację otworzyłem. O, nie, nie, nie tak biegnie! Fuck, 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 fuck. Do kibla? Po cholerę do kibla. Zajęte.
Little eyes, what you see. Careful little eyes, what you see.
On tu jest.
There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see.
Otwiera salę. Znaczy kible. To niech on tam otwiera, a my dzida. Powinien być za nami. To są strasznie głośne, ale chyba zepsułem gierkę i nas nawet nie goni. Cóż, nie będę płakał nad rozlanym. Dzień dobry. Czy w sumie nie taki dobry dla ciebie? A wyżej nic nie ma. Dobrze, idziemy do otwartych drzwierzy. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, co mi nie wierzy.
You're not overworked, just confused.
O! Po prostu zagubiony. Właśnie tak się yy, cholera czuję.
You don't have to hide.
Nie muszę się ukrywać. Ja się nie ukrywam, ja uciekam.
Let me help you.
Pozwól sobie pomóc. Ni cholerę. O!
I remember when you were a young man.
Pamiętam, jak byłem młody.
You've always been so nervous.
Zawsze byłeś taki nerwowy.
You don't have to be.
Że nie musisz taki być, ale... On jest brzuchomówcą! <laughs> What the hell? Się straszyłem, to tylko flaga. O, i zniknął. No tak, zapomniałem zamknąć drzwi. Przez okno? Czy tam do drzwi? Co tu mamy?
Never... Uh, I will never let you go. Fantastyczny angielski. Po raz kolejny. Tym razem gra nie przetłumaczyła tego później, jak ja się wysiliłem. Tylko co to tak naprawdę ma za znaczenie dla nas? Co, nie z tego okna? Coś tu mam znaleźć jeszcze? Czy powrócić tam, skąd przyszedłem? Drzwi są zamknięte. Strasznie cukierkowo. A, tędy się zmieszczę. Przez okno? Eee, co? Hello? A, tutaj. Na balkon sobie zejść. Mm. Na górę? Idziemy mu otworzyć, co? Nie nauczyli go korzystać z klamek. Albo stąd spróbuję. Nie chciałem ryzykować, że mnie wypchnie. To sam się zepchałem. Świetne posunięcie. Postanowiłem się napić podczas podróży Gzymsem. To jest Gzyms? Chyba tak. Chwilowo się uspokoił. I hop. Mamy zapis. A nagrania... Nagrania tak w samą porę. Dlatego trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam was ja, czyli Kuba. Widzimy się już w następnym odcinku w sobotę.
I to w sumie tyle. Pamiętajcie, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapę w górę. Tak dla zasięgu. Komentarz również. I co ma być po tym Outlastie? Bo Outlast no, zaraz się skończy i nie będzie nic na kanale. Będzie dwa miesiące przerwy, bo nie będę wiedział, co nagrywać. Że teraz wiedziałem, że jest Outlast, ale go nie nagrywam. Nieważne. No i subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby was kolejny film nie ominął, wiadomo. Trzymajcie się, do następnego.